Siemanko, jak widać jeszcze, no, dopiero przyjechałem, udało mi się rozłożyć mm, biwi na szybko. Wędki jeszcze nie są w wodzie, mam tylko je na stojaku. Zaczęło padać, to tak będzie chyba pada, popadywało dzisiaj cały dzień, ale udało mi się na sucho rozłożyć. Że taki tego wszystkiego plus. Widać, jeszcze nic nie mam tak zrobione. Ale jesteśmy na Swangay Lake'u. Jesteśmy na swimie, na którym miałem moje P B Catfisha. Suma, ale liczę na karpie bardziej, może te sumy troszeczkę zwolniły. Wiem, że to są fajne trzydziestki, także będziemy próbować. Nie ma za dużo ludzi, czyli może będą żerować trochę za jedzeniem. Także dobra, zaczynam się tutaj wiązać nowe przypony i lecimy z tematem. Pierwszy zestawik mam już zawiązany, ten teraz tylko zmieniam, bo nie wolno tutaj longshanków używać. Taki jest mój standardowy. Troszeczkę kulka zjechała na flosie, ale tak standardowo to robię, jak łapię, ale tutaj nie wolno tych haczyków używać. Dlatego zmontowałem sobie takie coś. Jest to na crank, Korda Crank X chyba to są. Czwóreczka, czyli maksymalny jaki mogę tutaj używać. Takie Slip D. I standardowo będzie P W A, ciężarek przelotowy. Yy, plecionka przyponowa jest do trzydziestu poundów, czyli dosyć mocna, jest fajna, gruba, bo ja wiem ostatnio, jak miałem tego dużego suma tutaj, to to się, co się stało, to w pysku odciął, ale był już w podbieraku. Także taki zestawik będę do wody puszczał. A, liquidzik mainline'a. Trochę tego. Na słodko, tiger nutowy flavor ten smaczek. Zobaczymy. Znowu, o dobra, nie pada. Będę w miarę szybki. Jakoś specjalnie nie muszę się tutaj starać o, o to, żeby to daleko leciało, bo dystansu do wyspy nie ma. Głębokości są dosyć spore tutaj. pięć metrów chyba, czy ile, nie pamiętam. Także powinna woda przy tym dole być troszeczkę cieplejsza. Mam nadzieję, że ta ryba gdzieś tutaj będzie się kręcić. Naprawdę liczę na te karpie, są fajne, ciemne takie.
Druga węteczka, już kolejny zestawik zawiązany, wszystko na świeżo. Zastosowałem inny haczyk znowu, będzie to Continental, Continental czwóreczka. Łapałem na nie wcześniej i się dosyć dobrze sprawdzały, ale nie z tym wiązaniem, nie ze Slip D. Ja do Slip D preferuję longshanki, ale nie jest żaden problem. Trzeba testować, próbować nowych rzeczy. Starą kulkę. Tak. To tutaj to. Czyli ten zestawik będzie taki. Też to samo, tylko inny haczyk. I to fajnie będzie ten pracowało. Także o. P W A gotowe. Weźmiemy teraz, rzucimy. Mówię, najważniejsze te atraktory teraz o tej porze roku, żeby to w tej zimnej wodzie się rozchodziło. Także zobaczymy. Tak się łapie kaczki. <laughs>
Para zabito cztery duże żarłacze białe. Tylko cztery, ale to wystarczyło. Populacja uchatek rosła w oczach. Ludzie, super.
Jaki cham. Zesrał mi się.
Uchatek.
<laughs> przy, przy kroksach.
Ławica to wcale nie jest dobre.
Mamy godzinę osiemnasta dwadzieścia, na dworze już jest ciemno. Ua. Cały dzień przesiedziany w namiocie. Nic się nie dzieje, ale u nikogo nic się nie dzieje, nie tylko u mnie. System grzewczy załączony. Jest fajnie cieplutko. Nic, tylko teraz czekać na jakieś bipanie na te rybki nasze. Zobaczymy. Tak oto to było zrobione. Zalane sosikiem i lecimy. Czyli tak jak zwykle. Cały rok. Tak samo lecę. Sobie na chwilkę włączyłem doniczkę, żeby się dogrzać. To jak zawsze mata, ale teraz wyłączona. I będę leciał teraz z rzucem i zobaczymy, co będzie. Mamy <clears throat> przed pierwszą. Zestawy w wodzie.
Chyba mi się kondensacja zrobiła w namiocie, bo nie mam overwrapa założone, a dogrzewałem sobie. To taki minus tego. Ale jest przed pierwszą. Yy, przerzuciłem jed-, dwie wędki na P W A, a jedną dałem na single hook bait, czy na pojedynczą kulkę zrzutu na szybko. Yy, która jest? dziesiąta trzydzieści pięć, nic się nie dzieje, w nocy się też za bardzo nic nie działo. Jak widać, powoli wszystko suszę. Przez to dogrzewanie troszeczkę sobie o zmoczyłem w środku, ale to już się też suszy. Otworzyłem z tyłu okna, żeby się lepsza wentylacja była. Tu jakiś pigeon mi się zebździł. Także o. Zbieram się zaraz powoli zapakowanie, trzeba się zwijać do domu, zmontować film i będzie git. Nie ma rybki jak na razie, wędki do końca zostają w wodzie, tak że jeszcze jest szansa. Nikt nic nie miał, nic nie było słychać. Nic się nie dzieje, tam chłopaki się już pozwijali, także powoli czas na mnie też jest. Szkoda, ale zimno jest, zimna woda. W nocy zeszła temperatura do około chyba dwóch stopni, także wcale się nie dziwię, że się nic nie chciało dziać. No ale dobra, lecimy z tematem. Trzeba się zwijać. Powoli zwijam. Kołyska. Wszystko już się powoli suszy. Na razie dobrze jest, nie pada. Że pakujemy się zaraz. Takie coś na dnie jest. Pełno liści przy tej wyspie. Ale no już tak bywa.